Kolejny lewicowy polityk i tęczowy działacz okazał się krzywdzicielem dzieci. Sami wiecie jakim, takim na P. Co więcej, mężczyzna kierował nawet całą siatką krzywdzicieli dzieci i wykorzystywał swoje wpływy polityczne, by załatwiać nieletnich samemu sobie i innym. Media głównego nurtu w większości przemilczały tę sprawę. Pod koniec lutego tego roku wyszły nowe informacje na temat mężczyzny, Francuza, który we wrześniu ubiegłego roku został zatrzymany jako podejrzany, jako przywódca siatki krzywdzicieli dzieci z Francji. Pierre Cottineau, urodzony w 92, większość swojego dorosłego życia spędził działając dla lokalnych lewicowych partii. Na przykład w 2021 Cottineau kandydował z ramienia La France Insoumise, partii zwalczającej we Francji narodowców i promującej globalizm. Poza tym Cottineau działał dla takich organizacji jak Lilia i Wiśnia i najpóźniej od 2018 organizował fora dyskusyjne, żeby zwalczać homofobię i transfobię. Mężczyzna był założycielem tęczowych organizacji i promował politykę zero tolerancji wobec wszelkiej dyskryminacji. Aktywizm Cottineau nie ograniczał się jednak tylko do tęczowych organizacji. Oficjalnie mężczyzna walczył z przemocą wobec dzieci, no i wspierał lokalne feministki w ich walce z patriarchatem. Chcę przywracać władzę ludowi, a nie elitom, chwalił się lewicowy polityk i tęczowy działacz w swoich mediach społecznościowych. Mężczyzna wydawał się też, przynajmniej według obecnej francuskiej wrażliwości, wzorowym obywatelem. Na poziomie Udonu, małej miejscowości, gdzie mieszkał, angażował się na przykład przeciwko zamykaniu poczty, no i rozdawał materiały o przemocy wobec kobiet oraz działał w szkołach jako edukator seksualny. No okej, to jakoś dziwnie pasuje, prawda? Jednak jesienią minionego roku francuska policja i specjalny urząd do zwalczania przemocy wobec dzieci zatrzymały Cottineau na lotnisku, kiedy to wracał z wakacji w Tunezji. Aresztowanie było wynikiem międzynarodowego śledztwa, które natrafiło w internecie na wyjątkowo brutalne nagrania przedstawiające krzywdzenie dzieci, sami wiecie jakie krzywdzenie, na P, z elementami szczególnej brutalności.
No i w niektórych nagraniach, tych najbardziej okrutnych, pojawiało się bardzo charakterystyczne łóżko, wyglądające na takie trochę szpitalne, które doprowadziło lokalne i międzynarodowe władze właśnie do lewicowego działacza, do aktywisty LGBT. W trakcie przesłuchania mężczyzna od razu przyznał się, że sam był autorem nagrań i zidentyfikował ofiarę, małą, niepełnosprawną dziewczynkę, która pojawiała się w jego filmikach. Nagrania te, jak podkreślił francuski prokurator, wyróżniały się wyjątkową przemocą i barbarzyństwem. Skąd jednak mężczyzna miał dostęp do małej dziewczynki? Jako lewicowy działacz i pozornie wzorowy obywatel, mężczyzna pełnił funkcję opiekuna i asystenta rodzinnego na poziomie lokalnym. Z łatwością więc dostawał dostęp czasowy do dzieci. Co więcej, mężczyzna domagał się nawet od służb socjalnych opieki, prawa do sprawowania opieki nad dziećmi poniżej 5-6 roku życia. I tak w 2023 aktywista LGBT i lewicowy działacz dostał opiekę, prawo do opieki nad małą dziewczynką, która stała się jego pierwszą ofiarą. Kiedy sprawa wyszła na jaw, francuskie i międzynarodowe media pisały o niej bardzo zachowawczo. Kim jest Pierre Cottineau, asystent rodzinny, oskarżony o krzywdzenie dzieci? O tęczowej i edukacyjnej działalności tutaj nic nie ma, prawda? Krzywdził i torturował małą dziewczynkę żyjącą z niepełnosprawnością. Kim jest kandydat LFI? Pisał Figaro, również pomijając pewne ważne aspekty historii. Asystent rodzinny z Udonu krzywdził nieletnich. Asystent rodzinny. Tylko? W sumie ciekawe, że podali skąd był, bo to miejscowość bardzo mało znacząca, ale niektóre informacje pominęli. No co za przypadek. W lutym tego roku okazało się jednak, że mężczyzna wcale nie działał sam. Wręcz przeciwnie. Cottineau był przywódcą całej siatki krzywdzicieli dzieci, która rozciągała się od Francji po Belgię. W ramach zaplanowanych akcji mężczyźni z różnych regionów Francji i Belgii krzywdzili dzieci, w tym niemowlęta, nagrywając te bestialskie akty i transmitując je w najbardziej mrocznych zakamarkach internetu. I wiecie, ten fragment mogę przeczytać z mediów, bo sam go napisałem dla tygodnika Solidarność, bo większość mediów znowu temat przemilczała. Wyobraźcie sobie, polityk, działacz tęczy krzywdził dzieci razem z innymi dzięki siatce przestępczej, którą sam zorganizował. Jakby to był ksiądz, to myślę, że media by o tym mówiły. Mężczyzna działał więc we Francji i wykorzystywał swoje wpływy, żeby ułatwiać dostęp do dzieci innym krzywdzicielom z Francji oraz z Belgii. Natomiast media głównego nurtu, kiedy dowiedziały się o całej sprawie, no to jakimś dziwnym trafem w tytułach, w nagłówkach, w swoich tekstach pomijały aspekt tęczowej działalności mężczyzny. Krzywdził, sami wiecie jak, i torturował małą dziewczynkę żyjącą z niepełnosprawnością. Podejrzany jest kandydatem LFI, ale że jest też pewnego rodzaju aktywistą, to już nieważne? Okej. Natomiast a propos lewicowej partii, dla której Cottineau działał, po ujawnieniu zarzutów partia natychmiast wykluczyła go ze swoich szeregów, wyrażając przerażenie jego czynami. Co natomiast teraz stanie się z tym krzywdzicielem dzieci oraz całą jego siatką? Jeszcze nie ma pewności. Zarzuty postawione mężczyznom obejmują krzywdzenie dzieci, rozpowszechnianie materiałów z tego krzywdzenia dzieci w internecie oraz handel ludźmi. Wszystkim grozi dożywocie. Na chwilę obecną śledczy zidentyfikowali już 4 ofiary tej siatki przestępców. A niestety ofiar może być więcej. Wszystkie zidentyfikowane ofiary są poniżej 5 roku życia. Śledztwo ma natomiast wymiar międzynarodowy i belgijskie władze nie ujawniły szczegółów tego właśnie śledztwa. Tutaj w grę wchodzi również prywatność ofiar, którą oczywiście sądy chcą ustrzec, więc niepodawanie szczegółów jest zrozumiałe. Czy natomiast powinno szokować nas, że działacz dokładnie takiego nurtu okazał się dokładnie takim człowiekiem? Ja to już nawet nie wiem. Polecam natomiast sprawdzić media. To zobaczycie, że sprawa w ogóle nie miała takiego wydźwięku, jaki powinna mieć. Czyżby niektóre centra medialne, niektóre media mainstreamowe bały się o tym pisać? Nie wiem, ale się domyślam. Jeżeli natomiast lubisz moją działalność i doceniasz ją, to pomóż mi na Patronite. YouTube niestety zabrał mi monetyzację na moim kanale. Ja wiem, że często omawiam tutaj tematy i smutne, i trudne, ale są to tematy ważne. Ja więc chcę je omawiać z monetyzacją YouTube'a, czy też bez niej. Dzięki moim patronom moja działalność dalej jest możliwa. No i moim patronem można zostać już od 5 zł. Na chwilę obecną wystartowaliśmy z grupą dyskusyjną i na Telegramie, i na WhatsAppie i jest bardzo fajnie. Także zachęcam do wsparcia mnie na Patronite już od 5 zł. Natomiast dla najbardziej zaangażowanych patronów będą spotkania online i na żywo ze mną. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że przy mniej tragicznym temacie następnym razem.